Witajcie z Kamionka. Sobota, trzynastego lipca. Pszczoły trochę latają, jak widać przynoszą cały czas pyłek, czyli coś kwitnie. Być może nawet nektaruje, może zobaczymy, co w nadstawkach się dzieje. Ale teraz przede wszystkim pójdę wypuszczać matki. Będę otwierał klateczki w odkładach, no bo już przesiedziały ponad dwa dni. No i już czas. Sprawdzę przy okazji, jak te odkłady wyglądają, czy nie ma mateczników, bo ostatnia kontrola. Otwieram klatki, no i już będzie po wszystkim. No i zaczynamy. Czekajcie, pierwszy odkładzik. Dobra. No to już w sumie jest od utworzenia pewnie dziesiąty dzień. Pszczoły się już wygryzły. Także nie ma na co czekać. Trzeba sprawdzić, jak wygląda sytuacja z matecznikami, bo jak wkładałem matki, oczywiście też sprawdzałem. I tutaj trzeba szczególnie sprawdzać tam, gdzie, gdzie tych mateczników nie ma, czy przypadkiem nie została przeniesiona matka. Bo jak robiłem odkłady, to specjalnie tam nie sprawdzałem. Wszystko jedno. Zobaczcie, jak klateczka jest cała obsiadana przez pszczoły. Także tutaj przyjęcie na pewno będzie fajne, bo widać, że próbują ją karmić. Czekajcie, up. Zobaczymy, co tutaj mamy na ramkach. Ładny odkład. Dużo pszczół. Jeszcze pojedyncze są do wygryzienia komórki, ale to już jest nic. Na górze jest paseczek pokarmu już wlany. No i fajnie. Już zadbają o siebie. Dobra. Ta ramka jest w porządku. Już te dwa dni temu zrywałem mateczniki, także jeszcze gdzieś tam może coś się pojawić. Ale poradzimy sobie z tym.
Tak jak widać, odkłady robione tutaj na pasiece. Eee, można by się spodziewać, że te pszczoły wrócą do macierzaków. Ale tak jak widzieliście, zsypywałem z powałki, zsypywałem z miodni. To są, au, dziabnąłem je tak. I to są takie fajne te pszczółki, bo one już prawie wylatują z ula. Ale jeszcze to nie jest stara pszczoła, nie jest zbieraczka, która będzie się tak orientować w okolicy. I spokojnie zostają jeszcze w odkładach. No dobra. Pora uchylić klateczkę. Matka zielona z opalitkiem. Zobaczymy, jak się przyjmie. Dobra, spróbuję tutaj zamontować, otworzyć. Jedziemy dalej. Znowu troszkę dymu, żeby ją uspokoić. No tu podobnie. Tutaj miały podkarmiaczkę. Podkarmiaczka już jest pusta. Zobaczymy, jak sobie poradziły z przeniesieniem tego pokarmu. Najprawdopodobniej już nie będzie trzeba podkarmiać. Ops. Coś tu delikatnie nektaruje, bo w rodzinach produkcyjnych przynoszą. Także mam nadzieję, że odkłady sobie dadzą radę. Ładne obloty były dzisiaj koło południa. O, tutaj mamy sytuację taką, że słuchajcie. A, zaraz pokażę. Zobaczcie, tutaj całą, całą górę, klateczkę zabudowały do plastra, przykleiły. Także to też jest dobry znak. Czasem widać, że one próbują dociągnąć plaster do, do klateczki, jak gdyby zachęcały matkę do wyjścia na plaster. No i ta sama sytuacja, zobaczcie, pszczoły bardzo ładnie obsiadają, nie żądlą, nie atakują. Na dobrą sprawę można by było tutaj wypuścić ją pewnie luźno i też by krzywdy nie było. Sprawdzimy znowu, jak to wygląda na plastrach. Dawajcie ramkę. Hop. No, zobaczcie, tutaj ramka jest do połowy już zalana. No, z drugiej strony też. Czerw się wygryzł i wszystko inwertem zalały. Tutaj była przyklejona klateczka. Dobra, spojrzymy jeszcze na drugą ramkę.
Także jak na razie jest ok. Opa. Tutaj. Co tu mamy? Tutaj jeszcze jest trochę czerwiu. No ale też spokojne pszczółki, nic tu się nie dzieje. Pokarmu jeszcze jest na ramce, także tutaj nie mają biedy. Trzeba będzie oczywiście skontrolować to za kilka dni, czy ewentualnie coś tu im nie dodać, ale na tę chwilę niczego więcej nie potrzebują. Dobra. Przesuńcie się. Znowu odbezpieczam klateczkę. I tyle. Tutaj spójrzcie też. Dobudowały plaster, dziką zabudowę do klateczki, do matki. To jest następna, następny odkładzik. Także to już jest taki znak, że, że jest ok, bo kiedy naprawdę jej nie chcą, to zaklejają. Zaklejają wszystkie otworki i próbują zagłodzić matkę. A tutaj, tak jak widzicie, dociągają do niej plaster, żeby wyszła do nich. A spójrzmy jeszcze tutaj. W poprzednim odkładzie trzyramkowym też tam bardzo ładnie było. No, zobaczcie. No, wygryzało się tej pszczółki. Pszczoły spokojne. Czyli nic się nie dzieje, tragedii nie ma. Ech, to, że będą rabowane, no zawsze jest takie ryzyko. Ale, ale tak jak, jak mówiłem, ja nie jestem najlepszym przykładem tutaj, jeśli o to chodzi, bo u mnie ten pożytek zawsze tam jakiś ciurla, chociaż troszeczkę i, i nie ma takich problemów. Mimo że one tutaj y, są dni, że szukają czegoś na pasiece, się kręcą. Y, najchętniej jakiś tam miodek by dopadły, ale jak sprawdzałem ostatnio y, mateczniki tutaj, jak te matki powkładałem, to słuchajcie, kawałek ciasta zostawiłem na daszku i trzy dni leżał. Nie interesowały się w ogóle. A tutaj muszę zrobić porządek, bo jak widać pszczoły towarzyszące e, zginęły już. Zostały dwie tylko. Także zrzucam te i zaraz tutaj zamelduję następne. Tylko spojrzę, jak wyglądają ramki, czy tu nie ma mateczników. A tutaj jest mocno, mocno pokarmowa. Nie ma tu nic.
Hop, i druga. No, przy takiej ilości pszczół tak naprawdę to można by było im wrzucić jeszcze tutaj węzę i też by sobie z nią poradziły. Nie ma żadnych mateczników. Dobra, odbezpieczam klateczkę. Jutro będzie matka wypuszczona. I spójrzcie tutaj, trzyramkowy taki odkładzik. To już taki jest odkład, że naprawdę jeszcze dużo do wygryzienia. Młode były larwy, bo widać, że po dziesięciu dniach jeszcze tutaj ma co się wygryzać, ale yy, to jest taki odkład, że naprawdę szybko tu pójdzie. Czekajcie, zabiorę matkę na bok. Jak na razie we wszystkich jest w porządku. Zobaczcie, to będzie wielki odkładzik, bo tutaj jeszcze jest, jest dużo pszczół do wygryzienia. Czekajcie, tu jakaś miseczka jest. Jakaś miseczka. To ją przyciśniemy. Dużo szarej pszczoły, dużo się wygryzło, ale jeszcze jest tutaj ramka pszczół przybędzie. Trzeba szykować węzę, bo muszą jeszcze popracować i mieć na czym siedzieć. Także lekko licząc za dwa tygodnie to będzie cztery ramki. Dobra, tutaj to samo. Miseczka pusta. Hmm, jakiś matecznik jeszcze nie. Tutaj mamy matecznik. Zabieramy go. Out. Nigdzie więcej nie widać. Czyli sytuacja jest ok. Jeśli jest matecznik, to nie ma matki przeniesionej. Mateczniki zlikwidowane. Sprawdzę, jak tutaj w klateczce. Nie, ma wszystkie, wszystkie pszczoły towarzyszące na chodzie. Także na spokojnie. Nawet nie wyłamuję, bo to niewygodnie jest mi powiesić inaczej. Dobra. Uchylam, rozsuwam ramki, wkładam po całym zabiegu.
Dołożyć, dociążyć. Gotowe. Eee, no ciekawe, jak te bakwasty będą się tutaj przyjmować. No ale jest u mnie tych bakwastów trochę już. Zresztą zaczynałem od samych bakwastów. Potem chciałem wypróbować sobie krainki, żeby sobie spokojniej mogły tutaj siedzieć, żeby gromadziły zapasy na ten czas bezpożytkowy, ale to nie ma sensu. Tutaj cały czas coś przynoszę. I znowu zobaczcie, obklejona woskiem, poprzyklejana do plastra. Wszystkie pszczoły na chodzie. Byle tak dalej. Dobra, sprawdzam i robię dalej. Na zakończenie może zajrzymy do ulika weselnego. O! Ulewa wczorajsza. Tutaj nalała wody nawet. Dobra. Tutaj są matki, dla których zabrakło odkładów. Czekajcie, hop. Malutku. Hopa. No tutaj muszę też matkę wymienić pszczółki towarzyszące, bo tylko dwie już żyją. No ale i tak idą do otwarcia, także wystarczy wyrzucić te martwe, żeby miały wyjście. To jest, spójrzcie, zwykła ramka nadstawkowa z Dadanta, do połowy zalana pokarmem, wzięta normalnie z miodni. W tym uliku są dwie matki podzielone przegrodą. Tę przegrodę można w każdej chwili sobie usunąć, połączyć, jakby któraś z lotu nie wróciła. No i spokojnie mogą sobie żyć dalej. Czekajcie, wyrzucę martwe pszczółki, żeby miały dostęp do ciasta tutaj. No i do wyjścia później. Ok, patyczek z powrotem na miejsce. Klateczka uchylona. Wraca. I tyle. Ułożę, zamknę. No i to by było na tyle. Klatki odbezpieczone, także jak nie dzisiaj, to jutro będą matki na ramkach. Może sprawdzę jeszcze. Zobaczymy, czy rzeczywiście wywędrowały. No to nie jest tak, że nie można zajrzeć teraz przez tydzień, przez dwa. Czekaj, aż będą jajeczka, to zobaczyć. Można zajrzeć sobie spokojnie. Tak jak widzieliście, te pszczoły nie są nerwowe, tutaj nie ma żadnego powodu do agresji. Matki właściwie są już przyjęte. Widać, można by było w ciemno wypuszczać na plastry.
A te sobie czyszczą teraz e, przód ula. E, to zachowanie, no dokładnie nie wiadomo, o co chodzi, ale gdzieś słyszałem, że możliwe, że usuwają ślady e, ataku szerszeni czy os. Zobaczcie, ile wraca teraz trutni. Co chwila lądują trutnie. Był na oblocie. E, czyszczą, usuwając mm, ślady feromonu e, drapieżników. Bo możliwe, że tutaj próbowały zaatakować i jak gdyby jest ten ul naznaczony. Dlatego teraz oczyszczają sobie, pokrywają pewnie znowu lekko propolisem. No i tyle. Dobra. Ode mnie dzisiaj wszystko. Z tego, co widziałem na ramkach, jest przyniesiony świeży pyłek, także nawet te odkłady dobrze sobie radzą. I tyle. Czas taki jest oczekiwania na, na nawłoć. Widziałem już za miastem, byłem, już kwitnie. Tutaj koło mnie jeszcze nie, ale ten pierwszy tydzień, pierwsze dwa tygodnie kwitnienia to niekoniecznie jeszcze będzie nektar. No zobaczymy.